Raki się rozwijają. Co jeszcze? Metastaza, czyli rozprzestrzenianie się raka w organizmie z jednego organu do drugiego, nie zostaje zatrzymana przez żadną chemoterapię. I ponieważ chemoterapia wymaga ciągłego leczenia, są efekty uboczne, mdłości, anemia i różne inne ciężkie przypadłości, na które są potrzebne nowe leki. W związku z tym koszt chemoterapii, koszt leczenia raka jest niesamowity. W Stanach leczenie raka to jest pierwszą przyczyną bankructwa, ban, bankructwa u indywidualnych osób. Koszt mniej więcej na jeden lek to jakieś sto pięćdziesiąt tysięcy na rok. Teraz patrzmy, czy rzeczywiście jaki to jest, jaki sukces żeśmy osiągnęli. To jest y, informacja, którą wzięłam z Wall Street Journal, to jest y, gazeta biznesu, gdzie przedstawiają statystyki, jakie są wyniki, jaki jest sukces przeżycia przez dziesięć lat bez objawów raka. W przypadku raka piersi u kobiet, które nie biorą chemoterapii, jest dziewięćdziesiąt procent. Te, które biorą chemoterapię, jest tylko dwa procent więcej. Czyli ten sukces nie jest taki, jakbyśmy sobie wyobrażali, jeżeli patrzymy na dane. Jakim kosztem on się odbywa? Tu jest również badania, które zostały opublikowane w Journal of Oncology, onkologicznym medycznym magazynie, na temat właśnie chemoterapii, która jest związana, to jest kilka czynników, kilka czynników chemoterapeutycznych, gdzie analizowano efekty uboczne tej terapii. Jak widzicie, zatrucie mięśnia sercowego dziewięćdziesiąt cztery procent, zatrucie nerek siedemdziesiąt procent pacjentów, zniszczenie wątroby, utrata słuchu, choroby płuc, śmierć na, na skutek zatrucia, również przypadki koma, kiedy po prostu ludzie y, tracą y, świadomość, paraliż. To były badania właśnie, jakie, czy, czy ten, tą metodę należy stosować w onkologii. I tutaj widzicie Państwo, jaki był wniosek, że ta metoda jest dobrze tolerowana, działania uboczne można zaakceptować, zniszczenie organów zgodnie z oczekiwaniem. I to właśnie się dzieje u pacjentów, którzy podlegają, biorą chemoterapię. W Stanach są książki, tu jest jedna książka, która ma dwieście stron instrukcji dla pacjentów, którzy są leczeni na raka. dwieście stron objawów bocznych terapii, która nas ma uleczyć z tej choroby. Także stan, sytuacja, jeśli chodzi o rak, jest ciężka.
I tutaj chciałam pokazać Państwu przykłady kilku pacjentów. My mamy dużą ilość pacjentów, którzy stosowali właśnie naturalne sposoby. Tu jest, są pacjenci z Europy, pan Pilniok, który został zdiagnozowany rakiem płuc. Tutaj widzicie Państwo, to jest X-ray, rentgen, zdjęcie rentgenowskie. Tu w tym miejscu znajduje się nowotwór. Po siedmiu miesiącach stosowania właśnie takiej naturalnej metody widzicie, że nie ma żadnego śladu nowotworu. Pacjent ten, który jest od ostatnich pięciu lat wolny od raka, opisywał, jak poszedł na badanie kontrolne do lekarza, rentgenologa i lekarka zobaczyła to zdjęcie i powiedziała, musi pan przyjść i powtórzyć, dlatego że aparat jest zepsuty. Czyli lekarz nie jest w stanie uwierzyć, że rak może zniknąć. A może. I y, przykład y, raka mózgu. Tu jest imię również pacjenta i to jest wrzesień y, dwa tysiące pierwszy. Tutaj widać y, nowotwór na zdjęciu. Po y, roku nie ma nic i y, ta pacjentka w dalszym ciągu jest zdrowa. Inny przykład, bardziej zaawansowany, to jest rak kości. To był rak y, y, krwi, limfoma, który przerzucił się już do raka kości, do, do kości. Tutaj widać po paru miesiącach, pięciu miesiącach y, obecność raka została, y, y, raka więcej już nie stwierdzono. Znowu, to nie są jakieś anegdoty, to są, to są wyniki, które prezentujemy innym, wyniki, które mają dowód medyczny, czyli mamy wyniki badań medycznych. To nie są opowiadania, że ktoś przyszedł i mówi, o, czuję się lepiej. To nie, nie wystarczy, my musimy mieć dowód. Także, żeby zrozumieć, jak sobie pomóc, jak zapobiec rakowi, wpierw trzeba zrozumieć, co to jest rak, jak się rozwija i co potrzebuje, żeby jego rozwój zahamować. Także zaczynamy od zdrowej komórki. W naszym ciele, tak jak tu siedzimy, komórki rakowe powstają cały czas. Tylko to, że nie zachorujemy na raka, to wynika z tego, że te zmienione komórki rakowe są wyłapywane przez nas, nasz system immunologiczny i one są niszczone. Ale czasami rozwijają się w komórkę rakową. Co powoduje tą zmianę genetyczną zdrowej komórki? To są chemikalia, to są hormony, na przykład estrogeny, promieniowanie, tak jak Rentgena, ultrafioletowe, wirusy, są wiele wirusów onkogennych, ale również, co zostało stwierdzone naukowo, niedobory witamin, niedobory kwasu foliowego, witaminy C, B, żelaza, cynku też mogą inicjować y, przemianę, zmianę w, y, w tym y, materiale genetycznym, to co y, Mira powiedziała, w tym w jądrze, że komórka z, z, przestaje być zdrowa, z, y, y, zaczyna być komórką nowotworową. Czym one się różnią? Przede wszystkim komórka nowotworowa jest nieśmiertelna. Wszystkie komórki w naszym organizmie żyją przez pewien okres czasu. Przez, w krwi nasze komórki żyją przez dziesięć dni, w kościach żyją przez parę lat, ale każda komórka ma określony czas, kiedy wie, że umrze. Komórka rakowa jest nieśmiertelna, nie umiera nigdy. Co jeszcze robi? Komórki rakowe się ciągle dzielą, także jest ich coraz więcej, więcej, więcej i ponieważ się dzielą i potrzebują więcej przestrzeni, muszą niszczyć przestrzeń, znaczy się te wszystkie struktury, które je otaczają, a tą strukturą, która je otacza, to jest kolagen. I co się dzieje? Rozwija się guz nowotworowy, ale jeżeli guz powstaje w jednym organie, to nie jest problem, dlatego że można go usunąć i wtedy wszystko jest w porządku. Ale co jest problemem, to jest rozprzestrzenianie się komórek w organizmie, rozprzestrzenianie się raka z jednego organu do drugiego i opanowanie coraz więcej, większą część ciała, czyli to jest metastaza. W dziewięćdziesięciu procentach pacjenci, którzy chorzy na raka, którzy umierają, umierają nie z powodu guza w jednym miejscu, ale umierają, ponieważ guz się rozsiewa po całym ciele. Czyli krytyczne etapy w kontrolowaniu raka to jest pier- przede wszystkim pierwszy i najważniejszy. Zatrzymać przerzuty nowotworu z jednego organu do drugiego. Tutaj widzicie Państwo, dziękuję, widzicie Państwo, jak rak rozwinął się w wątrobie, jak komórka rakowa sobie tutaj toruje drogę przez tkankę, przecina ścianę naczynia krwionośnego, dostaje się do takiego włosowatego naczynia, płynie sobie z krwią i znowu wydobywa się z tego naczynia i osiedla się tutaj w tym przypadku w płucach. To jest najważniejszy etap, który należy zatrzymać. Ale oprócz tego trzeba zatrzymać wzrost komórek nowotworowych, żeby one się przestały dzielić. Co trzeba zrobić? Zniszczyć komórki nowotworowe, ale nie niszczyć Przy pomocy tak zwanego y, broni y, tej mechanicznej, gdzie się niszczy i zdrowe, i chore, i wycina się wszystko, tylko niszczyć je selektywnie, zachowując zdrowe komórki w ciele. I następny etap, który jest potrzebny do zahamowania rozwoju raka, to jest przestać go odżywiać. Raki, nowotwory odżywiają się przez naczynia krwionośne, które wbudowują się, wchodzą w tą tkankę nowotworu i tam dostarczają wszystkich składników odżywczych. Czyli zatrzymanie przerzutów, zahamowanie wzrostu komórek, wyeliminowanie.